Nie szukaj banku daleko. Jesteśmy tutaj od pokoleń. Tatrzański Bank Spółdzielczy. www.tatrzańskibs.pl.
Szanowni Państwo, jest polską racją stanu, aby do Parlamentu Europejskiego wybrać ludzi zdolnych o twardą walkę o polskie interesy. Jest do załatwienia wiele problemów, ale szczególnie ważnym jest wyrównanie poziomu dopłat dla polskich rolników, którzy dzisiaj otrzymują dopłaty o połowę mniejsze niż nasi sąsiedzi zza Odry.
Sponsorem programu jest Ośrodek Narciarski Kotelnica Białczańska.
Maturzyści stoją właśnie przed życiowym wyborem. Od tego, jak pójdzie im matura, zależy ich przyszłość. Od dzisiaj młodzi ludzie z całej Polski zmagają się z egzaminami dojrzałości. Przyglądaliśmy się im w tych zmaganiach. Jest poniedziałek, 5 maja, Mariusz Opyt. Zapraszam na dzisiejsze wydanie. Wielka, 80-metrowa biało-czerwona flaga przeszła Krupówkami jako wyraz patriotyzmu podczas obchodów 3 maja w Zakopanem. Dokładnie 223 lata temu, jako pierwsza w Europie, ustanowiona została nowoczesna konstytucja. Marcin Szkodziński.
Jak co roku w Zakopanem święto Konstytucji 3 maja rozpoczęło się od złożenia kwiatów pod drzewem wolności. Pod drzewo zasadzone 11 listopada 1918 roku na pamiątkę odzyskania przez Polskę niepodległości z wiązkami kwiatów przybyli samorządowcy oraz przedstawiciele lokalnych instytucji oraz organizacji społecznych. Po złożeniu kwiatów wszyscy zgromadzeni przeszli Krupówkami na Plac Niepodległości, niosąc 80-metrową flagę Polski oraz sztandary.
Święto dzisiaj wielkie Konstytucji 3 maja, ale też święto maryjne. Także dzisiaj jeszcze wszystko było związane również z Janem Pawłem II, świętym naszym, podziękowanie za kanonizację. Także dzisiaj bardzo jest ugruntowana ta nasza polskość, nasza śleboda i to dążenie do ślebody, które było 223 lata temu, dziś w sposób szczególny właśnie było uczczone na placu Niepodległości mszą świętą za kanonizację świętego Jana Pawła II, jak również święto maryjne Matki Bożej Królowej Polski.
Dzięki rewitalizacji Placu Niepodległości i przeniesieniu pomnika grunwaldzkiego na jego dawne, godne miejsce, górale i zakopiańczycy odzyskali ważne historyczne miejsce, gdzie z dumą mogą obchodzić święta narodowe.
Dzisiaj w całej Polsce rozpoczęły się egzaminy maturalne i potrwają one do 30 maja. Pierwszym zmaganiem licealistów od lat jest język polski. A co znalazło się w tegorocznej potyczce z polskiego? O tym Piotr Starmach.
Z dawna wyczekiwane przez maturzystów egzaminy końcowe oficjalnie rozpoczęte. Tegorocznymi tematami rozprawek, jakie uczniowie mieli do wyboru, okazały się teksty Wesela Wyspiańskiego i Potopu Sienkiewicza. Poza wypracowaniami w arkuszu znalazł się mówiący o miłości tekst, w którym zamieszczone były cytaty utworów Platona, Cypriana Kamila Norwida czy księdza Jana Twardowskiego. Dla niektórych egzaminy okazały się szczęśliwe, dla innych z kolei były horrorem.
Do wczoraj nie dopuszczałem w ogóle myśli, że zdaję maturę. Dopiero w nocy jakoś mnie tak natchnęło, że jednak trzeba to napisać i lekki stres jest, ale czuję, że chyba zdam.
Ogólnie nie było źle, tak? Można się było spodziewać, że będzie potop, ale daliśmy radę.
Potop i wesele to było najgorsze chyba, co się nam mogło trafić. <laughs> Wypracowanie, ponieważ nikt się z tego praktycznie nie przygotował, bo nikt nie wiedział, że takie coś będzie.
2 tygodnie miałem luzu, 2 tygodnie wolnego, pełen relaks. Myślę, że jakoś będzie dobrze.
Okaże się przy wynikach, no ale miejmy nadzieję, że dobrze poszło.
Zdać na pewno zdamy, tylko teraz na ile? W końcu mamy taką dewizę szkoły, że zacytujemy panią dyrektor, że tu nie pyta się, czy zdałeś, tylko na ile zdałeś.
Czytania ze zrozumieniem były takie niezbyt przyjemne, ale wypracowanie jak najbardziej tematu był fajny.
Zestresowany, bo ja jestem umysł ścisły i jakoś polski mi nie siedzi nigdy, ale zobaczymy, jak to będzie.
Choć matury to ostatni etap licealistów w ich szkolnej przygodzie, okazuje się, że i po egzaminach ta przygoda może trwać. Tak przynajmniej jest w Nowotarskim Liceum imienia Seweryna Goszczyńskiego, do którego absolwenci wracają, by ponownie spotkać się ze swoimi byłymi wychowawcami.
Bardzo często przyjeżdżają do szkoły i w czasie ferii, i właśnie we wrześniu, kiedy mają wolne na studiach, opowiadają, co robią, więc mamy taki przegląd i bardzo się cieszymy.
Dla uczniów ostatniej klasy liceum i technikum nie ma jednak czasu na odpoczynek. Już jutro o 9:00 rozpocznie się udręka humanistów, czyli egzamin z matematyki.
Orkiestry działające przy ochotniczych strażach pożarnych to wieloletnia tradycja, przechodząca z pokolenia na pokolenie. Właśnie taka orkiestra obchodziła w ten weekend w Rabce Zdroju okrągłą, bo 80. rocznicę istnienia. Orkiestra Dęta OSP w Rabce Zdroju już na stałe wpisała się w kulturalny obraz miasta. Jej członkowie uatrakcyjniają swoją obecnością każdą ważną uroczystość, również za granicą. Jednak kulturalna funkcja ochotniczych straży pożarnych nie powinna przesłaniać tej najważniejszej – niesienia pomocy potrzebującym. I choć technika idzie do przodu i zmieniają się sposoby radzenia sobie z problemami, to Dzień Strażaka wciąż wygląda tak samo.
To nie jest harmonogram, że według tam jakiegoś grafiku się pracuje. Strażak to jeżeli przychodzi do domu i przychodzi na przykład syrena, daje znać, że gdzieś jest jakieś nieszczęście, Czy pali się, czy klęska żywiołowa, to taki strażak nie patrzy i no bierze mundur, jaki ma ten ćwiczebny, czy jaki mundur i narzędzia, które mu są potrzebne do tego i biegnie do remizy.
Większość ludzi wychodzi z założenia, no tak, strażacy się tylko autami wożą i tak postrzegają niektórzy straż, ale uważam, że to jest bardzo krzywdzące dla straży, bo <laughs> trzeba przygotować sprzęt, trzeba posprzątać remizę, trzeba się młodymi zająć.
Orkiestra, licząca sobie prawie 30 członków, przez 80 lat swojej działalności działała pod przewodnictwem 6 kapelmistrzów. Obecny Jacek Klinowski, jako muzyk i strażak, stara się podtrzymywać jak najwyższy poziom muzyczny, ale też tradycję wspólnego spędzania czasu w orkiestrze.
Ja jestem z zawodu muzykiem. Wcześniej pracowałem w Estradzie Wojskowej. Pracowałem jako muzyk, to już minęło w ubiegłym roku 40 lat mojej pracy artystycznej i tak teraz dalej to utrzymuję. Po prostu jest to moja pasja i jako i że mój zawód również po prostu no, uczę te dzieci, te maleństwa wszystkie w Spytkowicach i w Rabce szczególnie też tutaj i staramy się to jakoś wszystko prowadzić w dobrym kierunku, żeby, tak jak było powiedziane, żeby ta integracja młodzieży ze starszymi była i średnimi. Wszyscy razem wspólnie próbujemy pracować, aby dobrze grać, dobrze dawać radość innym podczas koncertu.
Skład zespołu z czasem się zmienia. Dołączają młodsi muzycy, a jak się okazuje, ich zwerbowanie czasami bywa trudne.
Jest ciężko młodych ludzi namówić do tego, żeby przychodzili. No, wiadomą rzeczą jest, że obecnie zajmują się czymś innym, mają inne zainteresowania. Natomiast mimo to staramy się jakoś jeszcze po prostu przywołać do siebie tych malutkich, tych młodzieży. Zresztą jak widać było tutaj na estradzie, jest ich troszeczkę, że chcą, grają.
Wczoraj też, w dniu Świętego Floriana, strażacy w całej Polsce, jak i na świecie, obchodzili swoje święto. Z tej okazji jubileusz Rabczańskiej Orkiestry został połączony z obchodami Dnia Strażaka. Wojewoda małopolski Jerzy Miller wręczył wszystkim zasłużonym strażakom medale i odznaki za poświęcenie i służbę w zawodzie. Całości dopełnił poczęstunek regionalną grochówką. Już po raz trzeci miłośnicy dwóch kółek spotkali się w Nowym Targu, by wspólnie uczestniczyć w rajdzie rowerowym śladami Jana Pawła II. W tym roku było to spotkanie wyjątkowe, bo od kilku dni powodem tej radości był już nie błogosławiony, ale święty papież Polak.
Rajd rowerowy śladami świętego Jana Pawła II to wyjątkowa inicjatywa łącząca sportową pasję z żywym wyznawaniem wiary, gdyż cały rajd poświęcony jest i naznaczony postacią świętego papieża Polaka, który zresztą sport uprawiał, a pasję sportowców zawsze podziwiał. Rajd jak co roku rozpoczęła msza święta w kościele świętego Jana Pawła II na Równi Szaflarskiej, po której uczestnicy, dzieci, młodzież i dorośli wyruszyli na trasę.
Który raz jesteś na rajdzie? Drugi. A dlaczego jeździsz na taki rajd?
Dlatego, bo Pan Bóg mnie tutaj wysłał.
Rajd rowerowy mimo krótkiej, bo dopiero trzyletniej historii, wpisał się już na stałe w coroczne rozpoczęcie sezonu rowerowego w Nowym Targu. Najliczniejszą grupę zawsze stanowią dzieci i młodzież, którzy pielgrzymują na nowotarskie lotnisko, a potem do sanktuarium w Ludźmierzu. W tym roku dodatkowo sześcioosobowa grupa dorosłych po tej trasie udała się dalej, do Wadowic, czyli rodzinnego miasta Karola Wojtyły.
Myśmy wszyscy byli przekonani o jego świętości i doświadczenie jego obecności właśnie poprzez działanie wstawiennicze jest nieustanne. Chcemy poprzez ten rajd dalej wyrażać mu naszą wdzięczność i nawiązywać do jego pontyfikatu, również do tego, co nam zostawił. Ponieważ jednym z elementów było promowanie właśnie zdrowia, sportu.
Dla najmłodszych uczestników rajdu to bardzo przystępna forma pogłębienia wiedzy lub w ogóle poznania papieża Polaka. Mimo iż głównie cieszą się wspólną jazdą, dzięki temu wypadowi mają możliwość zgłębić wartości głoszone przez świętego Jana Pawła II.
To jest twój pierwszy rajd?
Nie, już trzeci.
Trzeci raz już jesteś, tak?
Tak.
Dlaczego jeździsz na taki rajd?
No bo jest fajnie, lubię się tak przejechać. No już przejechałem te 3 lata 75 kilometrów. Ale trzeba się pomodlić.
Który raz jesteś na rajdzie?
Drugi.
Twój drugi raz, tak? A dlaczego jeździsz na taki rajd?
Bo lubię ćwiczyć. Warto, można spędzić czas wspólnie z rodziną u niektórych i z Bogiem.
Pielgrzymi, którzy pojechali do Wadowic, w południe drugiego dnia swojej pielgrzymki zwiedzali Muzeum Domu Rodzinnego Świętego Papieża z Polski oraz uczestniczyli we mszy świętej w Bazylice Wadowickiej, po której rozpoczęli drogę powrotną na Podhale.
W czwartek na płycie rynku w Nowym Targu można było pooglądać, a nawet usiąść za kierownicą zabytkowych samochodów w ramach organizowanego przez Tatrzański Klub Motoryzacyjny zlotu pojazdów zabytkowych. Oldschoolowym wozom przyglądała się Karolina Plewa.
Zlot pojazdów zabytkowych to już 14. spotkanie pasjonatów motoryzacji, którzy z chęcią i dumą prezentowali swoje pieczołowicie dopielęgnowane cacka.
Najstarszy tu wyeksponowany samochód jest z 1925 roku, także no, jak widać bardzo wiekowy, jest to Renault NN.
Miłośników oldschoolowych mobili nie brakowało. Każdy mógł obejrzeć, dotknąć, poczuć ducha prezentowanych zabytków.
Wszystkie samochody jak kobiety są piękne i każdy z nich jest niepowtarzalny, jedyny i niesamowity. Także no, trudno chełpić jakąś jedną markę czy jeden model z tych samochodów. Naprawdę ciężko. Wszystkie są naprawdę wspaniałe.
Można było również usiąść za kółkiem starego wozu, słuchając jego długiej historii opowiadanej przez dumnego właściciela.
Uczestnicy to pasjonaci, przede wszystkim pasjonaci i miłośnicy starej motoryzacji.
To są zawodnicy z Polski, ale również mamy gości z Czech i ze Słowacji. Także taki mały międzynarodowy zlot.
Nowy Targ to jedno z sześciu miast, które w tym roku znalazły się na trasie zlotu. Właściciele samochodów pojawili się również w Rabce, Białce Tatrzańskiej i Zakopanem, gdzie także prezentowali publiczności swoje auta.
To już wszystko na dzisiaj. Zapraszam Państwa na środowe wydanie wiadomości. Dobranoc.
Sponsorem programu był ośrodek narciarski Kotelnica Białczańska.
Szanowni Państwo, jest polską racją stanu, aby do Parlamentu Europejskiego wybrać ludzi zdolnych o twardą walkę o polskie interesy. Jest do załatwienia wiele problemów, ale szczególnie ważnym jest wyrównanie poziomu dopłat dla polskich rolników, którzy dzisiaj otrzymują dopłaty o połowę mniejsze niż nasi sąsiedzi zza Odry.
Nie szukaj banku daleko. Jesteśmy tutaj od pokoleń. Tatrzański Bank Spółdzielczy. www.tatrzańskibs.pl.